Witam Was wszystkich i zapraszam na horoskop na sierpień. Sierpień to miesiąc żniw. Samo słowo sierpień pochodzi od sierpa, właśnie od takiego narzędzia, którym kiedyś ręcznie zbierano zboże. Teraz już to anachronizm, no bo kto by żął zboże sierpem, ale nazwa została. Tak samo jak zostały przysłowia, które, jak mówią, są mądrością narodów, aczkolwiek ostatnio chyba rzadko się do nich wraca i chyba się już ich młodemu pokoleniu nie przekazuje. A to właśnie przysłowia, jak to mówią, były mądrością narodów i to w przysłowiach można było, na przysłowiach można było się łatwo nauczyć pewnych prawideł, czy to z przyrody, czy z życia, a może znaleźć analogię jednego w czymś drugim. No bo na przykład, jeśli w sierpniu dni jasne, będą stodoły ciasne. No to wszystko wiemy na ten temat. Można spokojnie wejść na pole, zrobić co tam trzeba i zapełnić spichlerze na następne zimowe miesiące. Początki sierpnia pogodne wróżą zimy łagodne. Coś innego, gdy w dni sierpnia spieka wszędzie, długa zima będzie. Lub w pierwszym tygodniu pogoda stała, będzie zima długa biała. I uważajcie, coś mokrego. W sierpniu grzmotów wiele, mokrą zimę ściele. Kiedy sierpień wrzos rozwija, jesień krótka, szybko mija. No i coś na podsumowanie. Ostatni sierpnia zapowiada, jaka pogoda na październik wypada. Może ktoś z Was zapamięta pogodę z pierwszego tygodnia sierpnia i też z tego ostatniego dnia sierpnia. Wpiszcie proszę w komentarzach, może później zimą wrócimy do tego i zobaczymy, jak to ma się do całych tych mroźnych miesięcy, czy też właśnie do października.
Tak czy inaczej, pora ten horoskop na sierpień już zacząć. Chciałabym, żeby był ten, te, te moje przepowiednie, te moje czytanie na ten miesiąc yy, zrobione pod kątem właśnie zbierania żniw tego, co dotychczas zrobiliście. Takim podsumowaniem, taką, takim koszykiem marzeń, ale koszykiem nie takim oderwanym od życia, ale właśnie takim bardzo konkretnym. Coś, co przyniesie Wam mnóstwo radości, zadowolenia z tego Waszego wysiłku, czasu włożonego w pewne dziedziny Waszego życia. Niech właśnie ten horoskop będzie takim koszykiem sukcesów, koszykiem Waszych zbiorów dotychczasowego wysiłku. Będzie to horoskop oczywiście dla wszystkich znaków zodiaku. I co? Zaczynam. A, jeszcze jedno. Dziękuję za to, że jesteście. Nie zapomnijcie proszę zostawić śladu. Tu byłem. I co? Za chwilę dalszy ciąg programu. Witam wszystkie wodniki. Zobaczmy, co też w sierpniu u Was będzie się działo, czyli najważniejsza sprawa tego miesiąca. Dać sobie radę z natłokiem coraz to nowych, przychodzących dziwnych rzeczy. Mogą być to rzeczy związane z dziećmi, no bo jak to w sierpniu, przed wrześniem należy wiele dla nich rzeczy przygotować, coś kupić, coś zrobić, no wiecie. Natomiast jeżeli nie dotyczy to dzieci, bo nie macie dzieci w wieku szkolnym albo też przedszkolnym, to są to nowe rzeczy, których trochę jakby za dużo w tym miesiącu dla Was. Ze wszystkich stron wszystko domaga się uwagi. I to są takie rzeczy, którym trudno odmówić poświęcenia swojego czasu czy też wysiłku. Jak to mówią, siła złego na jednego. Ale nie bójcie się, bo dacie sobie z tym radę. Po prostu. Taki miesiąc. Kracze? Nie, nie kraczę. Chcę tylko Wam powiedzieć, że macie niezwykle w sobie dużo siły, mocy i potęgi, żeby sobie z tymi nowymi, dziwnymi, niedziwnymi, a po prostu mm, nowymi rzeczami dać radę. No dobra, ale co miłego może Was w tym miesiącu spotkać?
Wiecie co, chwila odpoczynku od takich dziwnych aktywności na boku. Jeżeli nie macie hmm, trójkątnych relacji i nie interesują Was tego typu związki, nie interesuje Was tego typu seks gdzieś tam utrzymywany w tajemnicy, to są to takiego rodzaju raczej knowania, rzeczy czynione za waszymi oczami. To są tajemnice, to są takie podkopywanie dołków pod wami. Albo też, żeby nie było tak miło, no nie powiem, że wy takie coś robicie, no przecież to niemożliwe. W każdym bądź razie ten czas takiego dziwnego zachowania, które ma drugie dno, jest jakby na wakacjach. Jest cisza, jest spokój. Wszyscy sobie spijają miłość z dzióbków, wszyscy są dla siebie mili, ale czy to oznacza, że ta właśnie dziwna nawałnica minęła i teraz tylko będzie dobrze? Możliwe, bo dobre idzie. Tyle tylko pytanie, czy potraficie to dobre zatrzymać? Potraficie docenić i pielęgnować tak, żeby z tego wyrósł fajny pomidorek? Bo na pewno coś mocnego już kiełkuje. No dobra, ale co was zasmuci? Chyba trochę ugrzęźliście w tej codziennej codzienności. Bo tak jak na początku mówiłam, że dużo różnych rzeczy, tak teraz te dużo różnych rzeczy właśnie wzywa i was przytłacza. To jest pewnego rodzaju fajne mieć tysiąc pięćset różnych gadżetów, które w życiu pomagają lub po prostu oko cieszą. Natomiast w pewnym momencie może być to jak kotwica, bo tego żal, zosta- to żal zostawić, tamto żal porzucić, a tego żal nie zakładać na siebie. No i takie żale, frustrujące jednak, chociaż piękne i nadobne, mogą być ciężarem. I teraz pytanie. Albo przechodzę na tą drugą stronę i zajmuję się kompletnie czymś innym, albo pielęgnuję te wszystkie donice w tym materialnym świecie. Mówię donice, ale to przecież może być każda rzecz, która cieszy na pierwszy rzut oka.
Ale jest to rzecz na pewno luksusowa, zbytkowa i taka, którą można po prostu posiadać. Jeżeli posiadanie nie jest tutaj aż tak dla Was wielkim problemem, to może być to nadmiar. Jeżeli jest to nadmiar jedzenia lub picia, no to uważajcie, bo należałoby coś z tym zrobić. Bo żeby zaczęło się coś nowego, no to temu trzeba dać po prostu, nie powiem, że przerwę. To należałoby mocno przemyśleć i zostawić już za sobą. A to jest dobry moment, ponieważ właśnie sobie uświadomiliście, że coś takiego wam w życiu, chciałam powiedzieć, balastuje. Tak i mówię to, balastuje, trzyma was mocno, kotwiczy i nie pozwala przejść do czegoś nowego. Okej, a co powróci? Powróci do was sprawa widzenia. Ale to nie jest takie, wiecie, widzę duchy albo coś w tym stylu. Nie, nie. To jest zdanie sobie sprawy, jak ona tak naprawdę wygląda. Gdzie są te podszepty, gdzie są te kopane dołki w ogródku pod wami, gdzie ktoś wam nawija makaron po, na uszy, a tak naprawdę bezczelnie prze do przodu, po was, jak po jakimś trotuarze. I tutaj przychodzi do was ta refleksja. Z czym macie do czynienia? Najlepiej to chcielibyście to wszystko zostawić za sobą. Te, ten wyścig szczurów, to tą bezwzględną właśnie walkę po swoje, o swoje, ten konkurencyjny tryb życia, czy też po prostu wyścig szczurów. Ale już kiedyś o tym myśleliście. Już taka myśl do was przyszła i chcieliście kiedyś właśnie porzucić te mistrzostwa świata w życiu na pokaz, na stanowiska, na pieniądze, czy co tam jeszcze. Tylko że poprzednim razem jakby nie do końca to wyszło. Natomiast teraz, no nie wiem, ale macie już tą myśl, że coś wam w życiu przeszkadza. Okej, ale żeby było trochę inaczej, co w pracy?
W pracy naprawdę ciężko pracujecie o swoje. Staracie się, jesteście niezwykle aktywnymi osobami. Tyle tylko, że spotykacie się z takim odbiorem, który niezbyt was satysfakcjonuje. Powiedziałabym, że to tak na miękko wkładanie wam szpilek wszędzie tam, gdzie się tylko da. Jednym słowem, jest ktoś, jest ktoś dla was miły uszczypliwie, miły doładowywująco wam jeszcze więcej aktywności, jeszcze więcej rzeczy do udźwignięcia. A wy, wy się staracie, a wy chcecie, nie chcecie dać poznać po sobie, że tak naprawdę macie już tego wszystkiego po dziurki w nosie i tak naprawdę chcielibyście, żeby wreszcie w tej pracy było miło, ciepło, serdecznie i żebyście tą robotę lubili, a nie tylko angażowali się w nią tak mocno, aż do utraty tchu i prawie do kresu swoich intelektualnych możliwości. A co w uczuciach? Coś wypadło. Co w uczuciach? Nie chcecie być tylko żoną. Nie chcecie tylko sprawować tą niezwykle ważną rolę życiową westalki domowego ogniska, matką, żoną. Nie chcecie tylko tym być. Wy chcecie czegoś jeszcze. Chcecie, żeby w waszym życiu oprócz tych domowych obowiązków i zobowiązań partnersko-towarzyskich było coś jeszcze. Była ta iskra. Ta iskra, która powoduje, że jesteście po prostu zakochani. Ale zakochani tak właśnie na ciepło, na radośnie. I chcielibyście, żeby to było waszym pędem życiowym, żeby to dawało wam siłę do pokonywania kolejnych lat w życiu. Tak. Okej, a wasza energetyka?
Coś mi się wydaje, że jesteście na pewnego rodzaju życiowym zakręcie. Niby wiecie, gdzie jest wasze miejsce, niby dotychczas mówiliście, że wszystko jest w porządku, ale wkrada się do was taki brak i taka myśl. Po pierwsze, jak to będzie dalej z tym moim domem? E, czy ja sobie z tym wszystkim poradzę? No i pytanie, jeszcze jedno. Czy spełniam się w tym? Czy oni spełniają się ze mną? Jednym słowem, jak to wszystko zapiąć, żeby bilans nie wyszedł ujemny? Trochę was to wszystko przygniata, ale od myślenia to tylko boli głowa. I radziłabym, radziłabym zająć się swoim życiem trochę jednak tak na zimno, odzyskać tą mentalną sprawczość i być wreszcie za swoje decyzje odpowiedzialnymi ludźmi i też za wszystkich tych, których macie wokół siebie. To wam pomoże stanąć na nogi, nawet wtedy, kiedy tych dołków jest niezwykle dużo. No dobra, a podsumowanie i rada, choć już radziłam, chociaż nie podsumowałam. Póki co nie podejmujcie pochopnych decyzji, bo nawet jeżeli na waszym horyzoncie właśnie pojawił się jakiś początkujący romans, może właśnie zakochaliście się i wydaje wam się, że to jest już właśnie to, ta wielka miłość, która nigdy nie zardzewieje. To jeszcze teraz nie wykonujcie tych definitywnych i ostatecznych decyzji, decyzji. Nie podejmujcie tych decyzji, nie wychodźcie z tego, co jest dla was tak naprawdę oparciem, bo może w tym momencie, kiedy taką decyzję byście podjęli, nie zostawiacie, moglibyście nie zostawić sobie ani alternatywy, ani innej możliwości życiowej. Jednym słowem, wpakowalibyście się w sytuację, z której trudno potem się odpakować. Sierpień to nie jest dobry miesiąc na to, żeby tak radykalnie podchodzić do swojego życia.
Dajcie sytuacji po prostu dojrzeć. I zobaczcie, czy to zakochanie, bez względu na to, czego ono dotyczy, bo to może być po prostu zwykła zachcianka, że chce coś zrobić, że chce spełnić swoje marzenia, że chce, chce, chce. Ale to też może być właśnie ta relacja. Dajcie temu wszystkiemu po prostu dojrzeć. Niech to przebrzmi ten pierwszy, te pierwsze takty, to pierwsze zauroczenie czymś. Może jesień zweryfikuje wasze pomysły i pozwoli właśnie podjąć tą racjonalną decyzję. Póki co trzymam za was kciuki. Nie dajcie się zwieść swoim własnym fanaberiom. I co? Do następnego!